Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi: Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Oto słowo Pańskie.
Chwała
Taki tytuł jest w lekcjonarzu tej Ewangelii: Jezus wierny swojemu posłannictwu. No właśnie. Pan Jezus jest posłany przez Ojca. Ma wypełnić misję, z którą został posłany, misję odkupienia rodzaju ludzkiego, zbawienia tego rodzaju ludzkiego, człowieka konkretnie, nie? Człowieka. Konkretnego też człowieka. Nie? Tak jak wczoraj Jezus powoływał apostołów po imieniu. Nie? Po imieniu. Kościół to nie jest wspólnota jakaś anonimowa, nie może być. To są ludzie wezwani po imieniu do uczniostwa, do wsłuchiwania się w Jezusa i wypełniania Jego woli, naśladowania Go. Nie? W takim stanie, jakim jestem. Nie? Na miarę swoich zdolności, uwzględniając okoliczności życia, nie? Naśladować Jezusa. Nie? Pytać, co w moim stanie, w tej sytuacji zrobiłby Jezus na moim miejscu i starać się To robić na miarę poznanej woli Bożej, ale żeby móc to robić, to trzeba wolę Bożą poznać, poznać Jezusa. Poznać Jezusa. Jakoś poznać Go też w relacji przede wszystkim. Nie tylko, że przeczytam o Jezusie i się dowiem tam, że robił to albo tamto, ale w relacji, nie? Z Jezusem. Nie? To jest inny poziom poznania, głębszy. Nie? Poznać Jego serce. Nie? To o to chodzi. Żeby postępować według Jego serca, według myśli serca Jezusowego. Nie? Pismo Święte, tradycja Kościoła jest dość bogata, na tyle bogata, żeby poznać Boga, jeśli chodzi o takie poznanie w znaczeniu poznania treści, ale chodzi o też modlitewne czytanie, modlitewną lekturę Słowa, wejście w dialog ze Słowem. Dialog ze Słowem, nie z wężem, ale ze Słowem. No i dzisiaj mamy taką, powiedzmy, scenę kolejną, w której faryzeusze, wydaje się, no, że chyba wiedzie ich rzeczywiście troska o Jezusa. Nie wszyscy faryzeusze byli ludźmi no, przewrotnymi, złymi, no właśnie wrogimi Jezusowi. Spośród nich też no, byli ci, którzy jakoś przyjęli Jezusa także. I rzekli do Jezusa właśnie, żeby uchodził stąd, bo Herod chce go zabić, nie? To było poza terenem Jerozolimy, jak się później dowiemy z tych słów Jezusa, żeby uchodził, żeby Jezusa przestrzec, właściwie mówią, żeby jakoś zmienił swoje plany, żeby coś zrobił, żeby się uchronić od nienawiści, wrogości Heroda, nie? Heroda, któremu jakoś Jezus szczególnie przeszkadzał. Nie? Jezus kazał im pójść do Heroda z odpowiedzią właśnie. Powiedzcie temu lisowi, mówi. Idźcie i powiedzcie temu lisowi. Nie? Lis to jest takie zwierzę przebiegłe, bardzo sprytne, nie? Takie podstępne, można powiedzieć, w takich sposobach polowania, zdobywania właśnie zdobywania swoich łupów, no, pożywienia.
Bardzo podstępny, no, raczej przez kiedyś gospodarzy szczególnie nielubiany, tak, no, wykradał kury i nieźle mu to wychodziło, na przykład z gospodarstwa. No, to jest taki symbol, można powiedzieć, no, takiego stylu właśnie działania świata, takiej no, władzy podstępnej. Takim drugim symbolem władzy jest lew, nie? Lew. Ale no, natura lwa jest trochę inna, nie? Lew jest taki potężny, raczej działa otwarcie, nie? No. Chociaż no, wiadomo, że też żeby zyskać zdobycz, to też musi się uciekać do pewnego, nazwijmy to, podstępu, ukrycia także. No, w każdym razie Jezus tak nazywa Heroda, trochę tak umniejszając mu w ten sposób. Herodowi wydaje się, że panuje może nad wieloma rzeczami i że jest w stanie zrobić pewne rzeczy, ale to jest jego ludzka wola, go wiedzie w tym i to jeszcze zła wola, a Jezusa wiedzie wola Ojca. Nie? Wola Ojca. I tu jest spotkanie tych dwóch wól. I wiadomo, że jeśli Bóg coś ostatecznie postanowił i zamierza coś zrobić, to żadna ludzka czy jakakolwiek inna wola nie jest w stanie mu się przeciwstawić. Nie? Może podejmować próby, ale jeśli Bóg coś zamierzy, to amen w pacierzu, to tak będzie. I Jezus też to mówi tym faryzeuszom i też Herodowi, że on po prostu wykonuje swoją misję konsekwentnie, wiernie i żaden Herod czy inny władca nie jest w stanie zmienić planów Bożych, nie? Zamysłów Bożych i tego, co wola Boża zamierzyła. Jest w Dziejach Apostolskich taka modlitwa Kościoła w 4 rozdziale, kiedy modli się Kościół, żeby mógł z całą odwagą głośnie odwagą w mocy Ducha Świętego głosić Ewangelię, głosić o Jezusie Chrystusie.
I oni w tej modlitwie taką wyrażają, że zeszli się przeciwko Twojemu słudze Jezusowi, aby zrobić to, co Twoja myśl i wola zamierzyła. Nie? <laughs> Że tak powiem, Bóg nie stracił kontroli w tym, co się wydarzało w życiu Jezusa. Wszystko się wydarzyło właściwie tak, jak zamyślił Ojciec, nie? Jak zamyślił Ojciec. I to jest właśnie ta różnica pewnej władzy. Nie? Bóg ma władzę absolutną. Człowiek, jeśli ma jakąkolwiek władzę, to ma w jakimś ograniczonym zakresie tę władzę. I Jezus mówi, że właśnie o swojej misji, nie? O swojej misji. Właściwie, że ta misja nie jest jakimś zagrożeniem de facto dla Heroda, dla jego jakiejś tam władzy. Nie? Jezus mówi, wyrzucam złe duchy, dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Nie? No, Jezus trochę posługuje się symbolami. Te 3 dni jakoś przywołują 3 dni Paschy Jezusa. Nie? 3 dni Paschy Jezusa. Właśnie trzeciego dnia, jak wiemy, dokonało się zmartwychwstanie i bycie u kresu. No, u kresu. Oczywiście no, Pan Jezus jakby tutaj no, te słowo ma kilka warstw, prawda, rozumienia, że można zrozumieć też dosłownie, no, ale Pan Jezus zawsze mówi więcej niż ta warstwa zewnętrzna. Dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze. Nie? Muszę być w drodze. Nie? To jest muszę, ponieważ tak chce Ojciec. Tak chce Ojciec. Ojciec chce, żebym był w drodze. Żeby Jezus był w drodze. Nie? Wola jest taka Ojca, żeby Jezus robił to i tamto. Właśnie wyrzucał złe duchy, dokonywał uzdrowień dziś i jutro. I żaden lis, taki jak Herod czy inny władca, nie może się temu sprzeciwić. Nie? Nie pokona władzy i nie zniszczy planów Bożych. No właśnie. I Pan Jezus później tutaj ubolewa nad Jerozolimą. Właściwie 3 razy pada tutaj to słowo Jeruzalem w tym fragmencie Ewangelii. I ubolewa właśnie nad Jeruzalem, nie? Że jeśli by odnieść jakby tą Ewangelię do dziś, no to Jeruzalem to jest też miejsce święte. Zobaczcie, że miejsce do kultu przebywania Boga, świątynia, jednocześnie miejsce największych zbrodni przeciwko Bogu, bo w tym miejscu właśnie No właśnie, zabijano proroków, nie? I kamienowano proroków, nie? Miejsce największego kultu, czci wobec Boga, jednocześnie największych zbrodni przeciwko Bogu. Nie? Można powiedzieć, tym szczytem tej zbrodni było zamordowanie Bożego Syna. Nie? To jest ciekawe. Nie? I jakby patrzeć dzisiaj na świat, może nawet na Kościół często, że czasami się jakby stusza się proroków, którzy są często najbardziej pokorni właśnie i najpokorniejsi, często najcichsi, najbardziej cisi. I się ich kamienuje. Często świat to robi, nie? Generalnie. Świat. Się okazuje, że no właśnie, że miejsce, które, no, miasto jest takie, <laughs> no, taki polis, że to jest miejsce, gdzie przebywają ludzie, no ale też miejsce święte, właściwie świat cały jest od momentu wcielenia, jest miejscem w jakiś sposób świętym. Bóg zjednoczył się jakoś z każdym człowiekiem, nie? Uświęcił Bóg całą ziemię, nie? Swoim wcieleniem, swoim tym, że kroczył po tej ziemi, nie? Schodził po tej ziemi, jakby oczyścił tą ziemię swoją krwią Jezus. No i ta ziemia, można powiedzieć, ludzkość globalnie, tak całościowo, no niestety nie przyjmuje Jezusa, zabija proroków i kamienuje tych, którzy są do niej posłani. Nie? Mhm. I to jest, Jezus mówi o wielkiej miłości Boga, który pragnie zgromadzić właśnie te dzieci Boże wszystkie, jak ptak swe pisklęta zbiera pod skrzydła. Tutaj właściwie mówi szczególnie o Izraelu Jezus, nie? W tej pierwszej warstwie mówi o Izraelu, ale mówi też o nas, bo przecież już minęło 2000 lat po tym wydarzeniu Jezusa Chrystusa, Jego przyjściu i ilu było świętych, ilu proroków, którzy byli posłani do tego świata, nie? I przez których Bóg chciał zgromadzić swoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście, nie? Część tylko nas skorzystała.
<coughs> Z tej inicjatywy Pana Boga. Tylko część ludzi, część ludzkości, nie? Skorzystała z tego. Nie? To jest takie ubolewanie Boga, który jakby ciągle wychodzi z miłością, nigdy nie przestaje kochać. I często jest przyjmowany Bogu dzięki, ale często jest też odrzucany. No i właśnie, oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Jakby dla was w takim znaczeniu jakby opustoszał, nie? Opustoszał tylko dla was, jakby Bóg opuścił, nie? Chociaż de facto no, Pan Bóg nie opuszcza nas, to my opuszczamy Boga, no ale właśnie dlatego, że my opuszczamy Boga, to ten dom nasz tylko dla nas pozostanie. Nie? Jeśli opuścimy Boga, nie, wyrzucimy Go, zabijemy, no to będziemy osamotnieni. Będziemy sami, tylko dla nas pozostanie ten dom. Nie? Nawet w kościele, nie? Nie, może się tak dziać. No właśnie. Ale mówię wam, i to można rozumieć dwojako też, w dwóch warstwach. Nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie dzień, czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Jezus tu mówi o wjeździe do Jerozolimy. Wiemy, że z takimi słowami witano Jezusa w Jerozolimie, w mieście świętym, ale Jezus też mówi tu o ostatecznym przyjściu. Nie? W Apokalipsie jest właśnie taki tekst, że jeśli zobaczycie właśnie te wszystkie złe rzeczy, które się będą działy, które będą budzić trwogę i lęk, nabierzcie ducha, bo zbliża się wasze odkupienie. Zbliża się wasze odkupienie. I to jest też to, o czym mówi Jezus, nie? Że dla przyjaciół Chrystusa, dla tych, którzy Go przyjęli, stali się dziećmi Bożymi, będzie to czas ich odkupienia, w którym będą mówić: błogosławieni ten, który przychodzi w imię Pańskie. Mam nadzieję, że my będziemy należeć do tych ludzi, którzy będą tak mówić. Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Będą się radować tym przyjściem Chrystusa, nie? Przyjściem w chwale. No, dlatego przywdziejmy tą pełną zbroję Bożą, jak to mówi święty Paweł, żebyśmy się mogli ostać wobec wszystkich ataków złego. Przylgnijmy do Chrystusa, wzmacniajmy się Bożym Słowem, wzmacniajmy się Eucharystią, takim wiernym trwaniem, czuwaniem na Jezusa, wiernym trwaniem przy Nim. No, tego życzę sobie i wam. I takiego zaufania, że Bóg absolutnie panuje. Nie? Absolutnie panuje. Nie?
I Panu Bogu się nic z rąk nie wymyka, jeśli nawet przychodzą jakieś takie trudne doświadczenia, jakie teraz przeżywamy w naszej ojczyźnie, to Pan Bóg też będzie chciał przez to coś uczynić, nie? Coś oczyścić, może nas, Kościół. Bóg nie traci kontroli, nie? No, wzmocnijmy się zatem w wierze i ufności. Amen.